Tak, tu postawimy. Jeszcze baterii starczy, także możemy ponagrywać.
Wszystko to, czegośmy im nie uczynili, tegośmy i nie uczynili mu, swojemu Bogu. Wszystko to, czegośmy im nie uczynili, tegośmy i nie uczynili mu, swojemu Bogu.
Chwałę za Twoją miłość, drogi Ojcze. Dziękuję Ci, Królu. Tylko Ty jesteś Panem i Królem, drogi Ojcze. Tylko Ty jesteś chwałą. Halleluja, halleluja, tylko Ty jesteś chwałą. Dziękuję Ci, drogi Ojcze. Dziękuję Ci, drogi Ojcze, Panie. Tylko Ty jesteś Panem i chwałą, drogi Ojcze. Halleluja, halleluja, halleluja. Chwała Tobie, Jezu Chryste. Chwała Tobie, Jezu Chryste. Chwała Tobie, Jezu Chryste. Chwała Tobie, Jezu Chryste. Chwała Tobie, Panie. Święty, cudowny, wspaniały, drogi Ojcze. Tylko Ty jesteś chwałą, tylko Ty jesteś Królem. Tylko Ty jesteś jedynym żywym Bogiem, Panie. Tobie, Panie, wszelka chwała, cześć i uwielbienie, Panie. Halleluja. Dziękuję Ci, Panie, że jesteś litościwym Bogiem, pełnym miłosierdzia, łaski, Panie. Halleluja. Dziękuję Ci za to, drogi Ojcze. Halleluja. Halleluja. Drogi wspaniały Ojcze, miej litość, Panie. Miej litość, drogi Ojcze, nad tym miastem, nad każdą osobą, drogi Ojcze. Miej litość, Duchu Święty, i swoje miłosierdzie, i swoją łaskę, Panie. Nad każdym człowiekiem, drogi Ojcze, który tutaj mieszka i żyje, Panie, w tym regionie, w tym mieście. Halleluja. Chwała Tobie, Jezu Chryste. Marek, pilnuj tam, żeby ktoś tego nie wziął, dobra? Okej. Halleluja. Królu jedyny, tylko Tobie wszelka chwała, cześć i uwielbienie. Halleluja. Chwała Tobie, Jezu Chryste. Chwała Tobie, Panie. Święty, cudowny, wspaniały Ojcze, drogi Ojcze. Panie, wstawiamy się za każdą osobą, drogi Ojcze, która tutaj mieszka, żyje, przechodzi, Panie, w tym mieście, która funkcjonuje, drogi Ojcze, w jakiejkolwiek tutaj dziedzinie.
Halleluja. Czy jako dziecko, czy jako dorosły, czy jako senior, Panie. Halleluja, Panie. Halleluja, drogi Ojcze, Ty powiedziałeś, Panie, że kiedy Twoje dzieci będą wołać do Ciebie, to Ty odpowiesz, Panie. Miej litość, drogi Ojcze, nad każdym mieszkańcem tego regionu, tej ziemi, tego osiedla, drogi Ojcze. Miej litość, Panie, nad każdym biznesem, przedsięwzięciem, Panie. Miej litość, drogi Ojcze, nad każdą sytuacją, którą widzisz, drogi Ojcze, teraz. Teraz, Panie, w naszych domach, w naszych sercach, w naszych relacjach, drogi Ojcze, w naszych pracach. Halleluja. Tylko Ty jesteś Królem i chwałą. Tylko Ty jesteś Bogiem jedynym żywym, Panie. Halleluja. Chwała Tobie, Jezu Chryste, Panie. Miej litość, Panie, nad każdą sytuacją, drogi Ojcze. Nad każdą możliwością, Panie, która się pojawia, drogi Ojcze. Halleluja. Halleluja, Panie. Miej litość, Panie, nad tymi służbami, Panie, które zabezpieczają, drogi Ojcze, to miasto, ten region i to miejsce, drogi Ojcze. Halleluja. Chwała Tobie, Jezu Chryste. Halleluja, Panie. Jesteś cudowny, wspaniały, święty. Święty jesteś jedyny żywy Bóg. Ale miej litość, Panie, jednocześnie, drogi Ojcze, swojego Bożego serca, Panie, nad tym miastem, drogi Ojcze. Otwórz serca, Panie, aby każdy mógł, Panie, Ciebie poznać. Aby każde uszy, Panie, mogły być odetkane, drogi Ojcze. Aby każde serce mogło zawołać do Ciebie, Panie. Halleluja. Aby każde oczy mogły przejrzeć, drogi Ojcze, Panie, i zobaczyć Ciebie, drogi Ojcze. Twoją chwałę, Twój majestat i Twoje królestwo. Miej litość, Panie. Halleluja. Dziękuję Ci, drogi Ojcze, za to, kim Ty jesteś, Panie. Cudowny i wspaniały. Tylko Ty jesteś jedynym żywym Bogiem, drogi Ojcze. Chwała Tobie, Jezu Chryste. Otwieraj, Panie, nasze duchowe oczy, drogi Ojcze. Otwórz, pomóż każdemu człowiekowi, Panie, stanąć w tym miejscu, drogi Ojcze, aby mógł wezwać Twojego imienia, Panie, nad swoim życiem, drogi Ojcze. Panie, złam wszelkiego rodzaju warownie, drogi Ojcze. Mury, kajdany, zniewolenia, drogi Ojcze. Halleluja. Nie tylko od nałogów, ale przede wszystkim od złego systemu myślenia, drogi Ojcze. Myślenia z dala od Ciebie, drogi Ojcze. Myślenia, że sam sobie poradzę. Myślenia po prostu, że jak ja nie zadbam o siebie, to kto o mnie zadba? Jakiegokolwiek tego typu myślenia, Panie. Halleluja. Panie, tylko Twoja litość, Twoja łaska i Twoje miłosierdzie, drogi Ojcze. Tylko Ty jedynie, Jezu Chryste. Tylko Ty, drogi Ojcze, jesteś w stanie błogosławić. Dotykać, drogi Ojcze. Halleluja. Halleluja. Panie, Ty jesteś wspaniały i cudowny, drogi Ojcze. Dziękuję Ci, Boże, za zawsze Ty swoje dzieci wysłuchujesz, drogi Ojcze. Ochrona, Panie, Twojej świętej krwi, drogi Ojcze, nad tym miastem i nad tym regionem, drogi Ojcze. Przed wszelkiego rodzaju chorobą, drogi Ojcze. Nie tylko koronawirusem, ale jakiejkolwiek innej pandemii, drogi Ojcze. I wiem, że, Panie, będzie kiedyś taki czas, Że te czasy będą nadchodzić, czasy ostateczne, drogi Ojcze. Ale dzisiaj nie jest jeszcze ten czas, Panie. I dziękuję Ci, Panie, że to wszystko mija, drogi Ojcze. Halleluja. Dziękuję Ci, Panie. Święty, cudowny, wspaniały, drogi Ojcze. Tylko Ty jesteś chwałą i królem. Tylko Ty jesteś jedynym żywym Bogiem, Panie. Halleluja. Chwała Tobie, Jezu Chryste. Twoja litość, Panie, i Twoja łaska tylko, Panie. I Twoje miłosierdzie, Panie, są w stanie dotknąć, Panie. Nie moje mówienie, Panie. Nie nasze długie modlitwy, drogi Ojcze, ale Twoja łaska, Twoje miłosierdzie, Twoja moc i Twoja chwała, Panie. Dziękuję, Panie, za to, kim Ty jesteś, drogi Ojcze. Że jesteś większy, Panie, niż jakikolwiek problem, Panie. Niż po prostu jakiekolwiek zwierzchności, niż jakiekolwiek niemoce. Halleluja, Panie. Dziękuję Ci, Boże, za to. Dziękuję Ci, Boże, za to, że Ty dajesz, Panie, swoją nadzieję. Halleluja, Panie. Dotykasz, Panie, swoją nadzieją, swoim pokojem, swoją radością, Panie. Teraz każdego serca, drogi Ojcze. Halleluja. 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 Ja ogłaszam złamanie wszelkiego rodzaju beznadziei, wszelkiego rodzaju strachu, lęku. Halleluja. Chwała Tobie, Jezu Chryste. Chwała Tobie, Jezu Chryste. I błogosławieństwo, błogosławieństwo, błogosławieństwo dla każdej z osób, dla każdego tego mieszkańca miasta, dla władz, dla pracowników, pracodawców, turystyki, żołnierzy. Halleluja. Bezrobotnych. Halleluja. Dla każdej osoby, drogi Ojcze. Jesteś święty, cudowny, wspaniały Ojcze. Dziękuję, Panie, że wysłuchujesz zawsze, Panie. Zawsze, drogi Ojcze. Dziękuję Ci za to, Panie. Halleluja, halleluja. Chwała Tobie, Jezu Chryste. Chwała Tobie, Jezu Chryste. Święty, cudowny, wspaniały, drogi Ojcze. Halleluja, halleluja, halleluja.
Swojemu Bogu wszystko, to czegośmy im nie uczynili, tegośmy i nie uczynili mu, swojemu Bogu.
Dziękuję Ci, Panie, że objawiłeś swoją naturę, drogi Ojcze. Swój Boży charakter, swoje Boże pragnienie serca, Panie. W osobie Jezusa Chrystusa, Panie, który przyszedł tutaj na ziemię, drogi Ojcze. Oddał swoje cenne życie, Panie. Swoją krew, drogi Ojcze, aby każdy z nas, Panie, mógł przyjść do Ciebie i być zbawionym, uratowanym, uzdrowionym, uleczonym, wyposażonym, zabezpieczonym, pełni wolności. I dziękuję Ci za to, drogi Ojcze. Halleluja. Tylko Ty jesteś chwałą. Tylko Ty jesteś królem. Dziękuję Ci za to, drogi Ojcze. Halleluja, halleluja, halleluja. Chwała Tobie, Jezu Chryste. Halleluja. Przyjaciele, nazywam się Jacek Szpakowski.
I wiem o tym, że Bóg naprawdę istnieje. Ale ta świadomość nie wynika z tego tytułu, że ktoś mnie tego nauczył, albo opowiedział mi jakieś historyjki, albo legendy, albo po prostu najzwyczajniej w świecie gdzieś tam zobaczyłem jakiś filmik i ktoś mnie przekonał do tego. Miałem 40 lat, kiedy w pewnym momencie swojego życia miałem już doświadczenie życiowe, byłem wykształconym człowiekiem. <clears throat> Zawołałem i powiedziałem tak: Boże, jeżeli Ty naprawdę istniejesz, ja mogę uwierzyć w każde Twoje słowo, które jest zapisane w Piśmie Świętym. I nie filozofowałem, nie mówiłem, to przeczytałem, to mi się podoba, to ja w to wierzę, a to przeczytałem, to mi się nie podoba, to ja w to nie wierzę. Nie filozofowałem. Nie mówiłem, ten naukowiec powiedział to, to ja się zastanowię, czy wierzyć w Boże Słowo, a tamten filozof powiedział co innego. To ja po prostu przemyślę to jeszcze. Nie. Uznałem autorytet Bożego Słowa jako ostateczny, jako prawdziwy i realny. Nie jako fikcję literacką, nie jako po prostu historyjkę czy legendkę, która kiedyś tam została napisana, ale jako prawdę, jako realność. I kiedy tak czytałem Słowo Boże, mimo że wcześniej chodziłem do jakiegoś kościoła tradycyjnego, to zawsze miałem wątpliwości. Chodziłem, ale miałem wątpliwości. Chodziłem, wykonywałem sakramenty, ale non-stop nie wiedziałem do końca, czy naprawdę tak jest, czy nie jest. Chodziłem, robiłem różne rytuały i tak dalej i nie miałem pewności. Ale w momencie, w którym tak stanąłem i zawołałem i powiedziałem: Boże, jeżeli Ty naprawdę istniejesz, ja mogę uwierzyć w każde Twoje słowo. Dopiero wtedy przyszło bardzo silne, głębokie przekonanie, że Bóg naprawdę istnieje i nie jest historyjką, nie jest legendą, nie jest po prostu gdzieś tam w jakimś odległym zakątku ziemi albo nieba i nie wiadomo, co tam sobie robi. Nie. On jest wielkim, wszechpotężnym Bogiem, który stworzył niebo i ziemię. W 6 dni stworzył cały wszechświat, włącznie z człowiekiem. Taka jest prawda Bożego Słowa. Można oczywiście powiedzieć, co ty bredzisz, przecież naukowcy mówią co innego. Może mówią, może nie mówią. Jedni mówią tak, jedni mówią inaczej. Dzisiaj jeden mówi tak, za chwilę co innego i tak dalej, i tak dalej. Ale Słowo Boże nie zmieniło się. Przez 2000 lat, jak był napisany Nowy Testament, nic się nie zmieniło. Przez wcześniej 1500 lat, jak był Stary Testament napisany, też się nic nie zmieniło. I kiedy przyszedł Jezus Chrystus na ziemię, powiedział coś takiego, że wszystko przeminie, ale moje słowa nie przeminą. Mówił to o słowach Bożych. Wszystko przeminie. Koronawirus przeminie, te budynki przeminą, sytuacje przeminą, pewnego rodzaju okoliczności przeminie, ale Słowo Boże nie przeminie. Ono trwa na wieki, jak trwało, tak trwa. I nic tego nie zmieni. Był taki prorok Micheasz, 730 lat przed narodzeniem Chrystusa żył. Wyobraź sobie, 730 lat przed narodzeniem Chrystusa. Micheasz, tak się nazywał prorok.
I ten prorok powiedział, gdzie się narodzi Jezus. 730 lat przed narodzeniem Chrystusa. On, i to zostało zapisane, napisał, że w Betlejem się narodzi Jezus. Jezus Chrystus narodzi się w Betlejem. Dlatego mędrcy, którzy przyszli ze wschodu, nie mieli z tym żadnych wątpliwości. Wyobraź sobie, 730 lat przed Chrystusem, przed narodzeniem, ktoś powiedział. Było to możliwe po ludzku? Nie było to możliwe. To tylko i wyłącznie Boża łaska, Boże miłosierdzie, które chciało dotknąć każdego człowieka w tamten czas i dzisiaj. Mówiło po prostu, dam wam rozwiązanie, każdemu z nas. I tym rozwiązaniem, przyjaciele, nie jest to, że za chwilę koronawirusa nie będzie, albo nie będzie jakiejś innej pandemii, albo jakiejś innej choroby, albo po prostu najzwyczajniej w świecie, nie wiem czego tam jeszcze. Rozwiązaniem jest czyste serce. To, że nas dotyka czy nie dotyka ciała, psychiki, różne rzeczy, to jest jeszcze nic. Bo co innego jest zupełnie serce, serce ludzkie. Możemy przestrzegać prawa, możemy być dobrym względem innych ludzi, a mimo wszystko, jeżeli nie mamy czystego serca, to Słowo Boże mówi, nie ujrzysz Królestwa Bożego. Nie ujrzysz Królestwa Bożego, jeżeli nie będziesz czystego serca. Ale czyste serce nie jest w stanie stworzyć sam sobie człowiek. Dlatego, że czyste serce należy tylko i wyłącznie do ingerencji Bożej. Kiedy Bóg przychodzi i daje swojego ducha, tylko wówczas wtedy może być zmienione serce. Tylko wówczas wtedy. Zresztą Bóg w swoim słowie mówi o nas w ten sposób, o naturze ludzkiej, że my, nasze dobre uczynki, nasza dobra natura w cudzysłowie, jest jak splugawiona szata przed Bogiem. W innym wersecie w liście do Rzymian jest napisane, albowiem wszyscy zgrzeszyli i daleko nam do Bożego ideału. To jest prawda Bożego Słowa. Ale Bóg dał swoje rozwiązanie w swojej litości, miłosierdziu. Każdy z nas ma prawo oczywiście wyboru, czy w to wierzy, czy nie wierzy. Każdy z nas ma prawo też i tym gardzić. Każdy z nas. Dlatego, że Bóg jest tak dobrym Bogiem, że dał nam wolność. Ale tylko do pewnego czasu możemy tym pogardzać. Tylko do pewnego czasu możemy po prostu to ignorować albo być arogantami w tej dziedzinie. A ten pewien czas nazywa się sąd ostateczny. Ale każdy z nas stanie też na sądzie ostatecznym. Na sądzie ostatecznym. I nie będzie żadnego czyśćca już wtedy. Już wtedy nie będzie możliwości odroczenia wyroku. Ale będzie tylko jedno. Albo niebo i życie wieczne z Jezusem, albo nie. I piekło. Jezioro ogniste, jak to mówi Słowo Boże. Jezioro ogniste. Wieczne cierpienie i wieczne potępienie. To, co dzisiaj widzimy, Holokaust, to, co dzisiaj słyszymy, pandemia, to jest jeszcze nic, to, co będzie następowało w czasach ostatecznych. Gdyż tak jak Jezus był przewidziany 730 lat wcześniej, przyszedł. Tak samo i On powiedział, że przyjdzie drugi raz. I przyjdzie.
Ale kiedy przyjdzie drugi raz, to przed Jego przyjściem objawią się czasy niesamowitego ucisku, niesamowitych po prostu zjawisk ponadnaturalnych, niesamowite trzęsienia ziemi, epidemie, głód, choroba, wojny i jeszcze inne rzeczy będą się działy. I w Ewangelii Mateusza Jezus w 24 rozdziale mówi o tym. I mówi dalej jeszcze w ten sposób. Ale to dopiero początek boleści. Nie chcę mówić tutaj, co się tam będzie jeszcze dalej działo. To w Słowie Bożym jest napisane. Nie dla każdego uszu jest to w stanie wytrzymać. Ale chcę powiedzieć tylko taką jedną rzecz, że mimo to, że te rzeczy będą się działy, mimo to, co widzimy tutaj teraz, co się dzieje, to mimo to wszystko Bóg chce dotknąć swoją nadzieją każdego człowieka. Każdego człowieka. Jak otrzymać tą nadzieję? Jezus powiedział, pokój mój, jaki ja wam daję, nie wam dam ten świat. Jak wziąć ten pokój? Jak dostąpić tego miłosierdzia i tej miłości? I Słowo Boże jest bardzo proste w tym względzie. Przez głupie zwiastowanie upodobało się Bogu zbawiać ten świat. Przez głupie zwiastowanie. Nie przez wykonywanie rytuałów. Nie przez to, że twoja babcia, twój dziadek albo po prostu twój wnuk da pieniądze na mszę i po prostu zbawi to twoją duszę. Nie. To nie byłby Bóg prawdziwy. Co to byłby za Bóg? Tak to nie działa. Nie dlatego, że byłeś dobrym człowiekiem. Bo każdy z nas, mimo to, że jest częściowo dobry, to jest po prostu takiej sytuacji, że zawsze też popełniamy odstępstwo od Bożych zasad i od Bożych reguł. I to nie jest jedno. Tych odstępstw jest dużo więcej. Ale żeby znać te odstępstwa, to oprócz 10 przykazań trzeba znać jeszcze kolejnych 613, które dał Bóg narodowi izraelskiemu, dla całą ziemię i dla całego rodzaju ludzkiego. Ale w liście do Rzymian jest nadzieja, opisana i bardzo prosto do wzięcia. 10 rozdział, 9 werset mówi tak. Kto ustami swoimi wyzna, że Jezus jest jego Panem i w sercu swoim uwierzy, że Bóg wzbudzi go z martwych, ten będzie zbawiony. Nie ma żadnej innej drogi. Nie ma drogi przez mękę, nie ma cierpiętnictwa własnego. To jest albo przyjęcie cierpienia Jezusa, albo po prostu życie we własnych filozofiach, we własnych poglądach. Każdy inny sposób filozoficzny, który pokazujemy, bo nie ma żadnego znaczenia.
Kochani, urządzenia techniczne zawodzą, ale Bóg nie zawodzi.
To, co chciałbym się podzielić nie tylko z mieszkańcami Giżycka, ale również poprzez ten online, że dzisiaj z Jackiem jesteśmy w trzecim miejscu. I bardzo mnie zastanawia, że w każdym miejscu mówimy coś innego. I to mi bardzo wyraźnie mówi o wielkim pragnieniu Boga, które ma dla człowieka. Ale gdy tutaj uszy użyli swojego rozumu i przeanalizowali. Chcę wam powiedzieć bardzo prosty przekaz tego obrazu. Widziałem i widzę potężne serce Boga. Potężne serce Boga. To nie jest serce, które ma człowiek. Żaden gabaryt to tylko technika. Żaden gabaryt serca ludzkiego nie zrówna się z gabarytem serca Bożego. Wielkie serce. Serce, które mówi kocham cię. Serce, które płacze i mówi współczuję ci. I serce, które woła przyjdź do mnie. Ja dam ci nowe serce. Mam dla ciebie nowe serce. I poprzez to serce dostaniesz nowe życie, bo gdy dostajesz nowe serce, dostajesz nowe życie. Gdy rodzi się dziecko, to w początku jego istnienia dostaje serce. I poprzez to serce może funkcjonować w swoim życiu. Ale w tej chwili nie mówię o ludzkim sercu. W tej chwili chcę powiedzieć o Bożym sercu. O wielkim sercu Boga. Kochającym, współczującym, ratującym. I kimkolwiek jesteś, nie patrz na mnie. Jestem tylko człowiekiem. Ale zwróć uwagę na słowa, które wypowiadam. Uznaj, że Bóg chce ci powiedzieć poprzez skromną osobę.
Przesłanie.
Mam wielkie serce dla ciebie. Skorzystaj, kimkolwiek jesteś, ale też i nie chomikuj. Jeżeli ty dostaniesz, podziel się, bo to serce wielkie Boga jest dla każdego. Amen.